100 najważniejszych Transformerów w mojej kolekcji. Część 40. Specjalne, limitowane, dwudyskowe wydanie pierwszego filmu Michaela Bay'a, czyli Transformers The Movie. Dlaczego to jest takie ważne? Oprócz tego, że całkiem ładnie wygląda, to w środku mamy coś bardzo nietypowego. Mianowicie pudełko się transformuje. I tak możemy z niego mieć pełnoprawnego Optimusa Prime'a. No musicie przyznać, że robi to wrażenie, prawda? I choćby dla samego tego faktu myślę, że zasługuje już na uznanie. Ale oprócz tego z tyłu w plecaku mamy specjalne dwudyskowe wydanie filmu, które też ma masę fajnych bonusów, masę fajnych gadżetów. No i to był film, z którym wiązaliśmy duże nadzieje jako fandom Transformers. Wyszło różnie, jeżeli chodzi z kontynuacjami, ale myślę, że pierwszy film miał duże znaczenie dla marki i cieszę się, że mam właśnie takie wydanie.